Chińczycy wylądowali na Marsie. Jakie są ich dalsze plany? Chiński łazik Zhurong wylądował na Marsie. Jakie są dalsze plany Chińczyków? Chiński łazik Zhurong wylądował na Marsie. Co dalej planują Chińczycy w ramach misji na Czerwonej Planecie? Chińska sonda Tianwen jeden znajdująca się na orbicie wokół Czerwonej Planety zrzuciła łazik Zhurong, który z powodzeniem wylądował na Marsie. Chińska agencja informacyjna Xinhua doniosła o sukcesie misji, jednak wszyscy zastanawiają się, co dalej? Jak dokładnie będzie teraz wyglądała eksploracja Marsa przy pomocy chińskiego łazika oraz czego szuka tam państwo środka? Zhurong dołączył do kilku innych misji na Marsie, w tym łazika Curiosity oraz łazika Perseverance od NASA. Curiosity znajduje się na Marsie od dwa tysiące dwunastego roku, a misja Perseverance jest najświeższym projektem Amerykanów. Chińczycy chcą szukać na Marsie nowych informacji geologicznych. Państwo środka będzie chciało odkryć wieczną zmarzlinę w Utopia Planitia, regionie na północnej półkuli Marsa. To właśnie w tym miejscu wylądował łazik Zhurong. Utopia Planitia, gdzie obecnie znajduje się Zhurong, jest szeroką, płaską przestrzenią w rozległym basenie, który powstał, gdy mniejszy obiekt uderzył w Marsa miliardy lat temu. Powierzchnia Utopia Planitia jest w większości pokryta materiałem wulkanicznym. Badania regionów wskazują na to, iż pod jego powierzchnią może znajdować się woda. Łazik Zhurong, nazwany tak na cześć bóstwa ognia ze starożytnej chińskiej mitologii, ma napęd słoneczny, sześć kół, jeden przecinek osiemdziesiąt pięć metra wysokości i waży dwieście czterdzieści kilogramów. Zhurong jest wyposażony w zestaw instrumentów badawczych. Na pokładzie znajdziemy dwie kamery, kamerę multispektralną oraz inne przyrządy. Zadaniem łazika będzie robienie zdjęć pobliskich skał, podczas gdy konstrukcja pozostanie nieruchoma. W ten sposób Chińczycy chcą wyznaczyć późniejszą, bezpieczną trasę łazika. Podobnie jak Perseverance od NASA, Zhurong także posiada radar przenikający powierzchnię Ziemi. W ten sposób będzie w stanie ujawnić procesy geologiczne, które doprowadziły do powstania powierzchni, po której chiński łazik będzie przemierzał Marsa. Jeśli naukowcy będą mieć szczęście, mogą też znaleźć kilka bardzo starych skał oferujących zupełnie nowy wgląd w czerwoną planetę. Oprócz tego, Zhurong swoimi instrumentami będzie badał granice między wyższą atmosferą Marsa a wiatrami słonecznymi, aby lepiej zrozumieć działanie pola magnetycznego planety. Udane lądowanie na Marsie może zapoczątkować bardziej zaawansowane misje Chińczyków na czerwoną planetę. Autor, Aleksander Piskosz.